Szczęść Boże, kochani, witajcie w kolejnym dniu Daily Bread. Dzisiejsza Ewangelia o kobiecie cudzołożnej jest nam znana i opisuje bardzo trudną scenę. Jezus wraca z Góry Oliwnej, wchodzi do świątyni i tam przyprowadzają mu kobietę cudzołożną. Kobietę, która jest sama. Nie ma męża, którego zdradziła, nie ma mężczyzny, z którym go zdradziła. Jest ona powodem tego, żeby oskarżyć Jezusa. I Jezus tak naprawdę znajduje się w potrzasku, bo z jednej strony, jeżeli stanie w obronie tej kobiety, zaprzeczy sam sobie, ponieważ prawo mojżeszowe, które dał Bóg, nakazywało taką kobietę ukamienować. Więc Jezus zaprzeczyłby sam sobie. Natomiast z drugiej strony, jeżeli by ją skazał na tę śmierć, to okazałoby się, że nie ma w nim miłości. Co więcej, podpadłby również Rzymianom, bo Rzymianie zabraniali samowolnych wyroków śmierci. I Jezus w takim niesamowitym pokoju serca schyla się i pisze palcem po ziemi. Tak jakby pytał w sercu Ojca, jak się zachować, jaką drogę obrać, czy rzeczywiście nie ma żadnej drogi wyjścia. I co się okazuje? W Bogu zawsze jest wyjście. Jezus wstaje i mówi: jeśli kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamień. I wszyscy odchodzą. W pasji Mela Gibsona jest ukazana jako migawka ta scena, kiedy oni odchodzą i jest pięknie pokazane, jak wyrzucają ze swojej dłoni na ziemię te kamienie, którymi chcieli ukamienować kobietę cudzołożną. Jakby zobaczmy, że ci, którzy przyprowadzają tę kobietę do Jezusa, to nie są zewnętrznie źli ludzie. To są faryzeusze, to są uczeni w piśmie, to są ludzie, którzy byli kapłanami, którzy byli wzorami, autorytetami, przewodnikami ludu. Ludzie wykształceni, znający prawo, znający objawienie Boże. I mimo wszystko przychodzą i oskarżają tę kobietę. Co to pokazuje? Że nieważne, kim jesteś, każdy z nas niestety ma często w ręku kamień, który chciałby wykorzystać przeciwko drugiemu. Zobaczmy, ile my osądzamy w naszym życiu. Jak często przekreślamy drugiego człowieka, obgadujemy, osądzamy, obmawiamy, skazujemy naszych współbraci. I w obecnym czasie to się jeszcze bardziej może nasilać, bo dużo w nas lęku, dużo w nas stresu. Oddaj to dzisiaj Panu Bogu. Wyrzuć z ręki ten kamień, który trzymasz. Bo może już cię denerwuje współmałżonek, może dzieci, które ciągle siedzą w domu, denerwują cię, już nie możesz z nimi wytrzymać. Cisną ci się na usta złe słowa.
Idź na spacer. Pójdź w ciągu dnia do świątyni, kiedy nikogo nie będzie. I wyrzuć ten kamień z dłoni, który trzymasz. Zobaczmy, że scena z Ewangelii dzieje się w świątyni. To tam zostaje przyprowadzona kobieta cudzołożna i ze świątyni wychodzi odmieniona. Wychodzi z czystym sercem. To tam u bram świątyni faryzeusze wyrzucali z rąk kamienie. Idź i będąc sam na sam z Bogiem, wyrzuć ze swojej dłoni ten kamień osądu, kamień skazania, kamień obmowy. Niech twoje dłonie pozostaną puste. Puste po to, aby otrzymać Boże błogosławieństwo, aby przyjąć każdy Boży dar, jakim Pan Bóg dzisiaj chce cię obdarowywać. Dzięki, moi drodzy, za ten wspólnie spędzony czas. Jeżeli te filmiki Wam się podobają, dajcie łapkę w górę pod filmem i dzięki temu będziemy mogli szerzej te filmiki wypromowywać nieustannie. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się z Panem Bogiem.